Matura od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, poziom podstawowy, zbiór zadań przygotowany przez Centralną Komisję Egzaminacyjną. W komentarzu linki do, i do tego zbioru zadań na stronie C K E, i do rozwiązania do pozostałych zadań z tego zbioru, jak również do innych arkuszy przygotowujących do matury od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Zadania pięćdziesiąt cztery i pięćdziesiąt pięć, czyli dwa zadania, obydwa zadania to zadania zamknięte dotyczące stereometrii. Dany jest graniastosłup prawidłowy czworokątny o krawędzi podstawy A i wysokości H. Wpisano w niego ostrosłup prawidłowy czworokątny w taki sposób, że krawędzie podstawy ostrosłupa i graniastosłupa pokrywają się, czyli mają po prostu taką samą podstawę, zaś górny wierzchołek ostrosłupa jest środkiem podstawy górnej graniastosłupa. F jest bryłą powstałą po wycięciu ostrosłupa z graniastosłupa i mam wybrać właściwą odpowiedź. Różnica objętości bryły F i objętości ostrosłupa jest równa. Czyli najpierw zajmę się bryłą F. I ta bryła F to jest bryła powstała po wycięciu ostrosłupa z graniastosłupa. Czyli nie pole, tylko oczywiście objętość bryły F to jest objętość graniastosłupa odjąć objętość ostrosłupa. Objętość graniastosłupa to jest pole podstawy razy wysokość, odjąć ostrosłupa to jest jedna trzecia pola podstawy razy. No i teraz jeżeli yy, yy, ten punkt leży, yy, górny wierzchołek ostrosłupa jest środkiem podstawy graniastosłupa, no to jeżeli tutaj poprowadzę teraz wysokość, to ta wysokość ostrosłupa i graniastosłupa jest taka sama, czyli tutaj też jest małe h. Pole podstawy a kwadrat, podobnie w przypadku ostrosłupa jest a kwadrat, czyli dwie trzecie a kwadrat razy h. To jest objętość tej figury. I mam wyznaczyć różnicę objętości bryły F, czyli dwie trzecie a kwadrat h, to jest ta bryła F, i objętości ostrosłupa, czyli odjąć jedna trzecia a kwadrat razy h. I po odjęciu mam jedną trzecią a kwadrat razy h. I jest to odpowiedź A. I zadanie pięćdziesiąt pięć. W ostrosłupie prawidłowym trójkątnym zaznaczono środki krawędzi A B, A C i A S, odpowiednio punkty D, E i F. Oceń prawdziwość poniższych zdarzeń. Wybierz P, jeżeli stwierdzenie jest prawdziwe, albo F, jeżeli jest fałszywe.
Jeżeli teraz tutaj ten y, zaznaczę y, ostrosłup prawidłowy trójkątny, y, to jeżeli y, będę miał w podstawie A, to podstawa tego jest jedna druga A, ponieważ punkt D jest środkiem. Podobnie tutaj też jest jedna druga A i podobnie tutaj też jest jedna druga A. I punkt F też jest na środku, czyli to jest jedna druga krawędzi bocznej. I podobnie tutaj będzie, i podobnie tutaj. Czyli krótko mówiąc, to są bryły podobne i skala podobieństwa jest równa dwa, albo jedna druga, zależy którą do której. Pole powierzchni jest dwukrotnie mniejsze od pola powierzchni ostrosłupa. Pola powierzchni są w stosunku k kwadrat, czyli cztery. To znaczy, że pole ostrosłupa powinno być czterokrotnie mniejsze, a nie dwukrotnie mniejsze od tego A B C S, czyli to jest fałsz. Objętość ostrosłupa, objętości brył podobnych są w stosunku k do trzeciej, czyli osiem. Objętość ostrosłupa jest ośmiokrotnie mniejsza i to jest prawda.